Zadanie siódme, strona 104. Zapisz podaną liczbę w postaci a plus b pierwiastka z 3, gdzie a i b są liczbami całkowitymi. No tak naprawdę zadanie będzie polegało na tym, żeby pozbyć się niewymierności z mianownika. Przypomnijmy, że pozbywamy się niewymierności z mianownika, mnożąc całość przez 1, czyli licznik i mianownik przez mianownik, ale ze zmienionym znakiem. No i mamy 4 razy pierwiastek z 3, 4 razy 1 i a minus b razy a plus b, czyli a kwadrat minus b kwadrat. Czyli 4 pierwiastki z 3 plus 4 przez 2. 4 przez 2 to 2, czyli mamy 2 pierwiastki z 3, dodać 4 drugie, czyli 2 całe, ale jeżeli mamy to zapisać w ten sposób, to to będzie 2 plus 2 pierwiastki z 3, czyli kolejność trzeba zachować. Kolejny przykład. 2 podzielone przez 2 minus pierwiastek z 3 i znów mnożymy w ten sam sposób, czyli przez mianownik, ale ze zmienionym znakiem. No i teraz tak, 2 razy 2 to 4, pierwiastek z 3 do kwadratu to 3, 2 razy 2 to 4, 2 razy pierwiastek z 3 to 2 pierwiastki z 3. W mianowniku mamy 1, więc możemy pominąć, czyli wynikiem jest 4 plus 2 pierwiastki z 3. Kolejny przykład. 2 pierwiastki z 3 odjąć 4. No to znów 2 pierwiastki z 3, ale tym razem dodać 4. I 2 pierwiastki z 3 dodać 4. 2 pierwiastki z 3 do kwadratu to 4 razy 3, 12. 4 do kwadratu to 16. A tu mamy 2, może od razu. 2 razy 2, 4 pierwiastki z 3. 2 razy 4, 8. Czyli 4 pierwiastki z 3 dodać 8 dzielone przez minus 4. No i teraz tak, 4 pierwiastki z 3 przez minus 4 to jest minus pierwiastek z 3, a 8 podzielone przez minus 4 to minus 2, ale znów jeżeli mamy zachować tę kolejność, to mamy minus 2 minus pierwiastek z 3. No i jeszcze jeden przykład. 2 pierwiastki z 3 podzielone przez pierwiastek z 3 dodać 1. No to znów to samo, pierwiastek z 3 tym razem minus 1 i pierwiastek z 3 minus 1. Pierwiastek z 3 do kwadratu to 3, 1 do kwadratu to 1. A tu mamy 2 pierwiastki z 3 razy pierwiastek z 3 minus 1, czyli 2 pierwiastki z 3 razy pierwiastek z 3 minus 1 przez 2. Dwójki nam się skrócą. Pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3 to 3, a pierwiastek z 3 razy minus 1 to minus pierwiastek z 3, co kończy to zadanie.